W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o teleturnieju Awantura o kasę, polskim teleturnieju prowadzonym przez Krzysztofa Ibisza. Był to program, który zyskał wielu widzów, a to za sprawą szybkiej i dynamicznej gry oraz wielu sytuacji nadzwyczajnych, jakie miały okazję wystąpić w programie. Program emitowany był w latach 2002 do 2005 na antenie Polsatu. Przez cały okres emisji prowadzący był bezwątpliwie Krzysztof Ibisz, który prowadził również takie teleturnieje jak Życiowa szansa, Gra w ciemno czy nawet Gdzie jest kłamczuch. Awantura o kasę był to teleturniej, który polegał głównie na pojedynku drużyn. W każdym odcinku brały udział 3 drużyny po 4 graczy, które były dobierane w taki sposób, aby poszczególni członkowie mogli uzupełniać się swoją wiedzą i każdy był mocny z innej dziedziny. Każda drużyna miała swój kolor: niebieski, zielony lub żółty, a rywalizowały ze sobą w pierwszym etapie w celu wywalczenia miejsca w finale, w którym zwycięska drużyna walczyła z tak zwanymi mistrzami, czyli drużyną, która wygrała poprzedni odcinek. Ale o mistrzach opowiem Wam nieco później. Wróćmy do pierwszego etapu. Drużyny niebieska, zielona i żółta otrzymywały od prowadzącego 5000 zł, które służyły głównie do licytacji. Jeśli chodzi o pytania, to schemat prezentuje się następująco. Prowadzący losował kołem, na którym było 31 kategorii pytań. Następnie po wylosowaniu drużyny przystępowały do licytacji. I ta drużyna, która zadeklarowała najwięcej pieniędzy za pytanie, odpowiadała. Jeśli poprawnie, to otrzymywała pieniądze z puli, a jeśli błędnie, to te przechodziły do następnego pytania. W pierwszych 6 odcinkach było 8 pytań, natomiast w siódmym odcinku liczbę tę zmniejszono do 6 i stosowane było to do końca emisji teleturnieju. Drużyna, która miała najwięcej po wszystkich pytaniach, wchodziła do finału, a w razie remisu była dogrywka, która zdarzyła się kilkukrotnie. A jak to wyglądało z wielkim finałem? Jak wspominałem wcześniej, finał to pojedynek zwycięskiej drużyny z pierwszego etapu z drużyną mistrzów. Na początku finału prowadzący mówił, z jaką kwotą poszczególne drużyny rozpoczną finał. W przypadku drużyny mistrzów rozpoczynali oni z kwotą, jaką wywalczyli w pierwszym etapie w swoim pierwszym programie. Bywały sytuacje, że mieli na przykład 9200 zł przeciwko 15 tysiącom. Zasady finału były takie same co w pierwszym etapie, tylko kategorie się zmieniają, a podpowiedzi zostają zamienione. Czeka nas jeszcze najważniejsza niespodzianka w programie, czyli czarna skrzynia, ale o niej nieco później. Po zakończeniu finału, jeśli dana drużyna ma najwięcej pieniędzy, to wygrywała i zasiadała w loży mistrzów w następnym odcinku.
Celem mistrzów była obrona swojego miejsca w loży, bo jeśli przegrają, to muszą ustąpić miejsca nowym. Jeśli w przypadku, gdy doszło do remisu pomiędzy dwoma drużynami, to i tak automatycznie mistrzowie wygrywali. Poza różnymi dziedzinami były również specjalne kategorie typu podpowiedź, ciekawostki czy czarna skrzynia i 1 na 1. W podpowiedzi chodziło o to, że drużyny mogły wykorzystać podpowiedź, która była przydatna w dalszej części gry. Kategoria pojawiała się tylko w pierwszym etapie. Podpowiedź była licytowana tak, jak każda inna kategoria i nie liczyła się jako pytanie. Czym była czarna skrzynia? Czarna skrzynia to pudełko, w którym kryły się takie przedmioty jak złotówka czy inna kwota pieniędzy, 5000 lub 10 000 złotych, kluczyki do samochodu czy Harley'a, wycieczki czy nawet ogórki kiszone. Tak jak w przypadku podpowiedzi, licytowane było tak jak inne pytanie i nie było jako takie liczone, a zawartość była znana dopiero po zakończeniu finału. 1 na 1 to był pojedynek przedstawicieli każdej z drużyn. Najpierw byli wytypowani, następnie wybierano kategorię, z której stoczono pojedynek, a stawką tego było 1000 zł. Jeśli któryś z przedstawicieli znał odpowiedź, naciskał przycisk i udzielał odpowiedzi. Jeśli poprawnie, to wracał do swojej drużyny, a na jej konto wpływało 1000 zł. A jeśli źle, to dana osoba musiała usiąść na ławce rezerwowych, a dana drużyna musiała grać w osłabionym składzie. Osoby znajdujące się na niej mogły wrócić do swojej drużyny po zakończeniu finału lub za określoną kwotę zaproponowaną prowadzącemu w dowolnym momencie gry. W historii programu padło wiele rekordów, jednak wyszczególnię tylko najbardziej pamiętne. Pierwszym z nich jest największy stan konta drużyny arcymistrzów. Zebrali 274 tysiące złotych, 7 samochodów oraz 2 ogórki kiszone. Byli niezwyciężeni przez 23 odcinki, czyli ponad 10% wszystkich wyemitowanych. Kolejne to największa kara pieniężna za brak aktywności w licytacji, czyli 10 tysięcy złotych wobec żółtych, którzy nie przystąpili do dużej licytacji czarnej skrzyni, którą mistrzowie kupili za 5 tysięcy złotych. Ponadto warto wspomnieć, że sześciokrotnie dochodziło do niespodzianek w czarnej skrzyni. Raz bywały 4 samochody, raz 4 Harley'e, czasem nie było żadnej koperty, a największą liczbą było 6. I dodatkowo największa wygrana w jednym odcinku to 27 100 złotych. A zaś jeśli chodzi o sytuacje nadzwyczajne, to kilkukrotnie zdarzała się sytuacja, że dochodziło do podpowiedzi ze strony widowni, a gdy prowadzący dowiedział się o tym fakcie, to pytanie było zamienione. Raz zdarzyła się podobna sytuacja, że doszło do podpowiedzi z widowni i nagle mistrzowie zachowali się honorowo, oddając swoje mistrzostwo na rzecz drużyny zielonych, która uznała, że nie może odpowiadać, gdyż byłoby to równoznaczne z przyznaniem się do winy. Dodatkowo program był emitowany w Nowej Zelandii w 2005 roku pod nazwą Cash Battle. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do zostawienia propozycji na kolejne materiały w komentarzu.